Dzień dobry Państwu. Druga kadencja wójta gminy Dygowo to również okazja do tego, żeby cykliczny program Wójta Sprawy Zwykłe i Niezwykłe również przeszedł na cykl taki sezonu drugiego. Także gościmy dzisiaj w Gminnym Ośrodku Kultury na tarasie z pięknym widokiem. Pogoda też póki co sprzyja. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam.
Także zaczynamy. Może tradycyjnie taki temat jak wcześniej, sprawy inwestycyjne. Powiem, panie wójcie, poza głównymi inwestycjami, czyli salą gimnastyczną w Czerninie oraz świetlicą w Miechęcinie, takiego wysypu drobnych inwestycji, bo naliczyłem aż 18 pozycji w inwestycji zaprojektuj i wybuduj, która dotyczy dróg gminnych i oświetlenia na nich. Cóż to za inwestycje i jak są finansowane?
Rzeczywiście tego może ilościowo jest sporo, ale nie są to wielkie zakresy, co trzeba tutaj od razu dodać. Jest to w ramach zadania z bodajże piątej edycji Polskiego Ładu, gdzie pozyskaliśmy środki na budowę dróg oraz budowę oświetlenia. I na wartość projektu ponad 3 milionów złotych, ponad milion stanowią właśnie to stanowi zadanie budowa oświetlenia. I rzeczywiście już w niektórych miejscach widzimy nowe lampy, które się pojawiają, w niektórych pojawią się za chwilę. Jest to w formule projektuj i buduj, czyli to po stronie wykonawcy to po stronie wykonawcy jest to zadanie zaprojektowania, a dopiero potem przystąpienia do robót. I w przypadku budowy oświetlenia te prace już się rozpoczęły, one już trwają, już w niektórych miejscach widzimy, że te nowe lampy się pojawiły, ale w przypadku dróg, no to jeszcze odrobina cierpliwości przed nami, dlatego że tamte kwestie dotyczące pozwolenia na budowę muszą jak gdyby się zakończyć i wówczas dopiero wykonawcy mogą przystąpić do prac drogowych. Rzeczywiście tych inwestycji jest trochę, chociaż zakres, tak jak wspominałem, nie jest za duży. To są fragmenty takie dróg. Wydaje się, że największe takie dwa to jest fragment drogi Czernin-Bardy, tutaj od strony Bard w kierunku Czernina. Także spory zakres jest, jeśli chodzi o drogę w Czerninie, wjeżdżając od Kołobrzegu po prawej stronie w kierunku Bogucina. I kilka takich drobniejszych, jak dokończenie w Kłopotowie pewnego odcinka drogi gminnej, Stramniczka, no takie drobne zadania, takie drobne odcinki, o tak może są, ale też sporo dodatkowego właśnie tego oświetlenia i tutaj w kilku miejscowościach, oczywiście Dygowo, ale również Wrzosowo, Pustary, no tego będzie trochę jaśniej na terenie naszej gminy, na pewno.
A ile gmina wyda pieniążków z własnej?
Jest?
Na razie udało się to zrobić tak, że będą to raczej niewielkie środki. Kwestie dotyczące oczywiście nadzoru. Na ten moment jesteśmy jeszcze przed tymi tak zwanymi robotami dodatkowymi, ale na ten moment wydaje się, że to wszystko mamy w ramach środków, które udało się pozyskać z zewnątrz.
Jasne, a te główne inwestycje jak wyglądają, jeśli chodzi o salę gimnastyczną i w Czerninie i świetlicę w Miechęcinie? Kiedy otwarcia?
Więc jeśli chodzi o salę gimnastyczną, no to mam nadzieję, że już uczniowie nowy rok szkolny będą mogli, w nowym roku szkolnym już będą mogli korzystać z tej sali. Zakładamy, że do końca wakacji ten temat powinien być zakończony i sala gimnastyczna powinna od nowego roku szkolnego być już dostępna dla uczniów. Jeśli chodzi o świetlicę, to tutaj prawdopodobnie to będzie koniec września. O ile nic się takiego nadzwyczajnego nie wydarzy po drodze, no to będzie również gdzieś tam powiedzmy na przełomie września, października powinna ta inwestycja również być już oddana do użytku, jeśli chodzi o korzystanie z tego obiektu przez mieszkańców.
Panie wójcie, dzisiaj akurat jeszcze przejeżdżałem na wysokości Czernina, na terenie, gdzie ma powstać inkubator przedsiębiorczości. Taką mamy ładną łąkę kwietną. Kiedy tam coś zobaczymy?
Właśnie na ten temat ostatnio rozmawialiśmy też z Radą Gminy, bo mamy nową Radę Gminy i ja przedstawiłem, jak wygląda sytuacja. Na dzisiaj wygląda sytuacja w taki sposób, że przypomnę, udało nam się pozyskać ponad 4 miliony złotych na utworzenie spółki, co trzeba podkreślić, bo to było na konkretny cel, jakim jest utworzenie spółki. Te środki zasiliły konto spółki, ale to spółka ma budować tenże właśnie obiekt, a po drodze trzeba było pozyskać grunt od Skarbu Państwa. To już jest za nami. Jesteśmy, można powiedzieć, że jesteśmy przygotowani na dzisiaj do rozpoczęcia tych prac, jakimi byłyby kwestie budowlane, czyli budowa obiektu, tylko że w wyniku inflacji koszt budowy takiego obiektu dzisiaj to jest dwa razy tyle, czyli gdzieś około 7-8 milionów złotych. I rozmawialiśmy o tym również z naszymi radnymi. Ja nie chciałbym rozpoczynać tej inwestycji i w pewnym momencie ją zakończyć. Uważam, że powinniśmy rozpocząć to zadanie wtedy, kiedy będziemy mieli pewność, że zostanie ono dokończone, bo samo funkcjonowanie spółki, ono dzisiaj powiedzmy nie generuje kosztów ze strony gminy, ale w momencie, kiedy jakby wydalibyśmy wszystkie środki, którymi dysponuje spółka, a nie udałoby się stworzyć tego obiektu, a co za tym idzie, nie udałoby się obiektu wydzierżawić Firmie, która będzie z tego obiektu mogła korzystać, która będzie właśnie zasilała spółkę czynszem, no to tak naprawdę wydamy pieniądze, a nie możemy jak gdyby pozyskiwać żadnych korzyści, o tak bym powiedział. Poza tym drugi temat, który jak gdyby wstrzymuje, czy też druga sprawa, która wstrzymuje mnie przed rozpoczęciem tego zadania, nie chciałbym, żeby była sytuacja, gdzie prace się rozpoczną, będziemy mieli szkielet na przykład hali albo halę, która nie będzie do końca zamknięta, a nie będzie środków finansowych, żeby to zadanie zakończyć. Dlatego też tutaj dostałem od Rady Gminy zielone światło, żeby jeszcze chwilkę poczekać z tym zadaniem inwestycyjnym. Oczywiście cały czas szukamy źródeł zewnętrznych, żeby dodatkowe środki pozyskać i żebyśmy mogli, no, tak jak mówiłem, jak rozpoczniemy, to dojechać do momentu, kiedy zakończymy tą inwestycję i wtedy, żebyśmy mogli już ten obiekt oddać do dzierżawy, a co za tym idzie, żeby to już mogło w jakiś sposób tam działać i zarabiać troszeczkę, przynajmniej utrzymywać naszą spółkę. Więc na ten moment myślę, że jeżeli miałbym dzisiaj powiedzieć coś, kiedy zadanie ruszy, to nie chciałbym deklarować, że to na pewno nastąpi w tym roku. Powiem tak, ruszy wtedy, kiedy będziemy mieli 100% pewność, że od momentu rozpoczęcia starczy nam środków do zakończenia tego. Ja wiem, że to jest sytuacja taka niekomfortowa trochę, bo mieszkańcy też, którzy przejeżdżają, mogą się zastanawiać, no co tam miało się coś dziać, a się nie dzieje. Chyba jest to jedyne z tych zadań, które gdzieś tam dość długo trwa. No ale tutaj jednak ta odpowiedzialność, która spoczywa no, na wójcie, każe mi tutaj poczekać i podpisać umowę wtedy, kiedy będziemy pewni, że uda się to zadanie zrealizować. A mogę tylko powiedzieć, że w przypadku pozostałych samorządów, które rozpoczęły, które również otrzymały środki, najbliżej nas jest Gościno, które również obiektu jako takowego jeszcze nie rozpoczęło budowy, więc myślę, że wszyscy są chyba na podobnym etapie. Chyba wszystkich nas troszeczkę zaskoczyła ta inflacja, która w ciągu ostatnich kilku lat tak bardzo mocno podniosła ceny. Ale wydaje mi się, że to jest na tyle ważne zadanie inwestycyjne, czy też cały ten plan na tworzenie tej części naszej gminy jako takiej dzielnicy przemysłowo-usługowej, czy też gospodarczej, że w tej kadencji chciałbym bardzo, żebyśmy to pierwsze zadanie, ale wierzę, że to nie będzie jedyne, zrealizowali. I tak też się umówiłem z Radą Gminy, z nową Radą Gminy, bo tutaj warte chyba, żebyśmy wspomnieli, że w tej nowej kadencji mamy bardzo dużo nowych osób, które pełnią funkcję radnych Rady Gminy Dygowo. I też chciałem, żeby one zostały zapoznane jak gdyby z tą sytuacją, żeby to była trochę taka nasza wspólna decyzja i cieszę się, że tak się umówiliśmy i w tym kierunku zmierzamy.
Jasne. Zostawiamy tematy inwestycyjne.
A dodam tylko, że a propos inwestycyjnych tematów, dzisiaj mieliśmy otwarcie ofert na ścieżkę rowerową w Kłopotowie i wydaje się, że tam będzie dobrze.
Tak? Czyli oferty na tyle interesujące, że być może rozpoczęta będzie ścieżka. No ale a propos ścieżki, no to największym zainteresowaniem cieszą się, że tak powiem, ścieżka Kołobrzeg-Pyszka. To może przy okazji.
No, bardzo bym chciał, żebyśmy mogli już nowe informacje przekazać, ale poza podpisanym porozumieniem z Urzędem Marszałkowskim, a przypomnę, że tutaj pani marszałek Anna Bańkowska z ramienia województwa zachodniopomorskiego podpisała porozumienie. Po mojej ostatniej wizycie w Zarządzie Dróg Wojewódzkich dostałem taką informację, że jesień to jest ten moment, kiedy Zarząd Dróg Wojewódzkich przystąpi do ogłoszenia przetargu. I myślę, że od tego będzie uzależniona informacja na to, kiedy ścieżka powstanie.
Panie wójcie, w czerwcu był dwutygodniowy maraton spotkań z mieszkańcami sołectw, 17 sołectw gminy Dygowo. Wybrani zostali sołtysi, rady sołeckie, ale były też poruszane tematy, tak zwane tematy różne. Może było dużo, może tutaj skomentowałby pan, czego dotyczyły właśnie, co najczęściej mieszkańcy, jakie tematy poruszali.
Tak, spraw różnych zawsze było dużo. Czy jeśli chodzi o kwestię tych zebrań sołeckich, to też przypomnę, że w wyniku zmiany ustawy kadencja zarówno wójta, Rady Gminy, ale również w tym przypadku sołtysów została wydłużona, więc te zebrania cieszyły się całkiem, całkiem sporym zainteresowaniem, dlatego że jako jakby najważniejszy punkt to były wybory sołtysa i tutaj też warto powiedzieć, że tych sołtysów nam się również trochę nowych pojawiło. Ale jeśli chodzi o sprawy różne, no tutaj chyba Ameryki nie odkryję, jeżeli powiem, że najwięcej tematów takich bieżących dotyczyło kwestii dróg powiatowych. Tutaj te kwestia, czy to poboczy, uzupełnienia, czy to wykoszenia poboczy. Praktycznie chyba przez każdą miejscowość gminną przebiega droga powiatowa, więc to był taki, można powiedzieć, że jeżeli było zebranie w danej miejscowości, przez którą przebiegała droga powiatowa, to zawsze ten punkt się tam gdzieś pojawił. Oczywiście było mnóstwo różnych takich drobnych spraw, które się pojawiały, a to gdzieś tam na placu zabaw coś trzeba uzupełnić, a to inne rzeczy. Myślę, że teraz jak są nowi sołtysi, to na pewno będą jakby na bieżąco wszystkie sprawy również zgłaszane i będziemy to wszystko próbowali na bieżąco rozwiązywać.
No ale, że tak powiem, problemy były, są i będą. Tutaj też nie będzie chyba nigdy takiej sytuacji, że wzięlibyśmy udział w zebraniu i nie usłyszelibyśmy czegoś, co warto byłoby poprawić. Chociaż rzeczywiście w tym przypadku tegorocznych zebrań wiejskich, czy zebrań sołeckich, tak powinienem powiedzieć, to przeważały sprawy, które dotyczyły dróg powiatowych. No i wiadomo, że jeśli chodzi o powiat, no to temat mostu w Kłopotowie, który był poruszany nawet na zebraniu w Dygowie, bo tutaj rolnicy podnosili, że to jest dzisiaj rzeczywiście problem z dojazdem do pól po tamtej stronie rzeki Parsęty.
Czyli <clears throat> taki wspólny mianownik drogi powiatowe. A czy sądzi pan, że ilość takich informacji od mieszkańców w jakiś sposób, bo z tego co wiem, to gmina również będzie przekazywała je drogom powiatowym, może przyspieszyć niektóre <laughs> prace, czy w jakiś sposób cokolwiek zmienić?
Nie wiem. Niestety nie chcę powiedzieć tak, że przez to, że jest jak gdyby większa ilość pism złożonych do powiatu, czy też do zarządu dróg powiatowych, to pozwoli na to, że pewne zadania będą robione szybciej. To w coś takiego raczej bym nie wierzył. Przypomnę, że my jako gmina systematycznie, praktycznie na wszystkich sesjach albo na niemalże wszystkich sesjach są sprawy, które dotyczą utrzymania dróg powiatowych i my te sprawy przekazujemy. Tu może powiem na przykładzie mostu w Kłopotowie, który jest dzisiaj największym tym wyzwaniem. To też nie jest takie jakby proste do zrobienia. Sam remont dzisiaj tego mostu, on wymaga na pewno sporej ilości środków finansowych. Tutaj można jak gdyby dyskutować, dlaczego tak późno powiat, no nie chcę powiedzieć, że nie zauważył, no bo też nie wiem, jak tam sytuacja wygląda w samym powiecie, ale na dzisiaj wydaje się, że jeśli chodzi o powiat kołobrzeski, z tego co słyszałem, to jest próba pozyskania środków zewnętrznych i to w całkiem dużej kwocie, a od tego pewnie będzie uzależnione to, jak szybko ten remont mostu nastąpi. I myślę, że w podobnej sytuacji są inne problemy dróg powiatowych, bo uważam, że jeśli chodzi o most w Kłopotowo, to jest problem numer jeden, ale przecież mamy drogę w Czerninie, która miała być już wyremontowana, drogę powiatową, która również tam, to ten temat na zebraniu w Czerninie był podnoszony przez mieszkańców Czernina, którzy może jak gdyby mniej interesują się sprawami mostu w Kłopotowie, dlatego że na co dzień z niego nie korzystają, no ale na przykład ich bardzo mocno, jak gdyby oni bardzo mocno odczuwają stan drogi powiatowej w Czerninie. Więc to jest tak, że w zasadzie w każdym miejscu coś tam się takiego znajdzie.
Ale tak jeszcze zostając chwilę przy moście w Kłopotowie, to zamknięcie tego mostu z początkiem roku szczęśliwie dało, uruchomiło, że tak powiem, troszeczkę działania, bo temat był jakoś taki wyciszony, a dzięki temu to wszystko <laughs> nabiera jakiegoś w ogóle zainteresowania w ogóle tematem, także.
Można było powiedzieć, szkoda, że dopiero wtedy.
No dokładnie, tak.
Szkoda, że dopiero wtedy, no ale niemniej ja też powiem tak, ja będę szczęśliwy, jeżeli będę wiedział, że rzeczywiście została podpisana umowa na albo wyremontowanie tego, albo na budowę nowego, bo na razie cały czas mówimy o sytuacji, która jest problemem dla sporej części mieszkańców gminy, ale nie tylko naszej gminy. Cieszę się, że o tym mówimy, bo to daje nadzieję, że powiat o tym będzie pamiętał, ale od samych słów
Do realizacji droga daleka, jasne.
do czynów jeszcze jest trochę czasu.
No, czas goni, musimy przejść do następnego tematu. Panie wójcie, zakończyły rozgrywki i działalność sezonu 2003-2024 kluby piłkarskie, nasza Akademia Piłkarska, Klub Sportowy Perła. Miał pan spotkania z przedstawicielami tych stowarzyszeń. Proszę o podsumowanie z pana strony.
No tutaj rzeczywiście miałem takie spotkanie, jeśli chodzi o klub dziecięcy, czyli ten klub sportowy Perła. Nawet dostałem takie zaproszenie, żeby uczestniczyć w takim zakończeniu jakby sezonu, który był w miniony weekend. Tutaj rzeczywiście dzieciaki miały fajną formę jeszcze dodatkowych atrakcji, które zostały przygotowane przez działaczy. No i to jest zawsze coś, co jest wartością dodaną, jeżeli młodzi ludzie, młodzi mieszkańcy naszej gminy mają miejsce, gdzie mogą rozwijać swoje zamiłowania, a takim jest właśnie piłka nożna. To z tego tytułu jako wójt się cieszę i tak jak wspominałem na tym spotkaniu, będę wspierał, jeżeli tylko będzie to możliwe. Tu rzeczywiście pojawił się jakiś czas temu pewien problem, jeśli chodzi o teren Dygowa może, ale to za chwilę może o tym jeszcze powiem, jeśli chodzi o kwestię Wrzosowa. Również miałem takie spotkanie z panem kierownikiem drużyny, rozmawialiśmy, jak sytuacja wygląda, czy zadowoleni są z tego sezonu, który właśnie się zakończył. Wiem, że zespół ma no, wyższe cele na kolejny sezon, no ale to czas pokaże, jak tam będzie się sytuacja we Wrzosowie rozwijała. Natomiast jeśli chodzi o Dygowo, to tutaj wydaje się, że mieliśmy największe, tak powiem, zamieszanie, bo oprócz funkcjonującego klubu dziecięcego mieliśmy klub sportowy, który działał, którego drużyny grały na poziomie czwartej ligi, na poziomie B-klasy, a także dodatkowa drużyna była tak zwanych old boyów, czyli tych osób, które są chyba po ukończeniu 30 albo 35 roku życia. Chociaż jak się słyszy old boye, to myślę, większość z nas może sobie kojarzyć tak, że to będzie 50 plus na przykład.
Grupa wiekowa wyższa.
No ale jest taka kategoria i te wszystkie zespoły, te wszystkie drużyny grały tutaj w Dygowie swoje mecze. No i tam dochodziło do różnych takich sytuacji, w których, można powiem tak, dochodziło do różnych nieporozumień. My, chcąc uregulować te kwestie, ja taką decyzję podjąłem, że po zakończeniu tego sezonu, jeśli chodzi o kwestię, nazwijmy to, zarządzania stadionem, to tutaj gmina będzie tą jednostką, która będzie nad tym czuwała, żeby nie było sytuacji, że jedna drużyna ma zagrać mecz, a w tym czasie inna ma mecz. To powinno być poukładane tak samo jak sama forma korzystania z obiektu, to również musi być wszystko doprecyzowane, zawarte w odpowiedniej umowie. Natomiast w międzyczasie pojawiła się taka informacja, że klub sportowy, który, czy też drużyna grająca w czwartej lidze, no, ma różnego rodzaju problemy. Ja miałem takie spotkanie z działaczami, którzy zasygnalizowali mi na, jak gdyby w perspektywie czasu ewentualne połączenie, nie wiem jak to nazwać, czy to fuzja, czy połączenie z drużyną z Kołobrzegu, tak zwaną drugą drużyną Kotwicy Kołobrzeg, bo Kotwica, jak wiemy, awansowała do pierwszej ligi, więc jakby swoje rezerwy miałyby grać w rozgrywkach na poziomie czwartej ligi. Takie spotkanie z dwoma prezesami u mnie w gabinecie się odbyło. Niemniej ono zakończyło się mniej więcej w taki sposób, że ja poprosiłem o to, żeby kluby najpierw między sobą się porozumiały, żeby nie było sytuacji takiej, że pewne jak gdyby decyzje zapadają za wcześnie, bo my też dzisiaj nie wiemy, czy rzeczywiście Kotwica będzie grała tutaj w Dygowie, czy tu w Dygowie będzie grał klub sportowy, nie wiem, Perła, czy klub sportowy pod nazwą Russell. To wszystko musi się wyjaśnić i tu poprosiłem działaczy, żeby te wszystkie kwestie na bieżąco zostały wyjaśnione, rozwiązane. I wówczas taką decyzję, w jakiej formule zespół miałby przystąpić do rozgrywek, czy w ogóle przystąpi, bo tam też pojawiło się takie, może słowa użyję, niebezpieczeństwo, że zespół, który dzisiaj gra w czwartej lidze, miałby w tej czwartej lidze się nie pojawić. Powiem to, co mówiłem na spotkaniu. To dzisiaj wszystko jest w rękach działaczy, tak? To dzisiaj nie wójt jest prezesem klubu Perła czy klubu Russell, tylko są odpowiednie władze i to od nich zależy, gdzie klub będzie funkcjonował, w jakich rozgrywkach. Natomiast dla mnie ważne jest to, żebym miał wiedzę, czy na tym boisku gminnym tutaj w Dygowie będą grali zawodnicy z Dygowa, Czy będzie to klub stricte z Kołobrzegu? Bo jeżeli miałby to być klub stricte z Kołobrzegu, to wówczas też inna formuła byłaby, nazwijmy to, współpracy między gminą w celu użyczenia tego stadionu. Tu na pewno wchodziłyby w grę kwestie jakiejś tam odpłatności. A zupełnie inaczej, jeżeli na tym stadionie miałyby pojawić się, czy mieliby pojawić się zawodnicy z Dygowa. No już tak jak wspominałem na początku, jeśli chodzi o dzieci, to to w ogóle jest coś, co jest wyłączone spoza całej tej dyskusji, bo dzieciaki zawsze będą tutaj miały, można powiedzieć, że pierwszeństwo, jeśli chodzi o korzystanie z obiektów gminnych. Natomiast jak zostanie uregulowana kwestia drużyny, która będzie miała tutaj brać udział w tych rozgrywkach, to myślę, że wówczas będzie czas, żeby usiąść i żeby porozmawiać i żeby, to co bardzo ważne, co ja też mówiłem na tym spotkaniu, jasno określić, kto za co odpowiada, bo ten problem funkcjonował w ostatnim miesiącu, że ktoś tam mówił, a to oni, a to nie my, a to to, a to tamto. Nie, taka sytuacja nie może mieć miejsca w przyszłości, to musi zostać uregulowane jasno, czarno na białym. Wiemy, za co odpowiada klub, wiemy, za co odpowiada ośrodek, wiemy, za co odpowiada gmina i tak dalej, i tak dalej. Dopiero jak te wszystkie kwestie będą uregulowane, ja myślę, że wówczas mogę ewentualnie odpowiednie porozumienie podpisać. Ale na dzisiaj to chyba trochę za wcześnie, na dzisiaj to przede wszystkim działacze tych dwóch klubów muszą usiąść do stołu, porozmawiać, ustalić formę jakiejś współpracy. Myślę, że na pewno zawodnikom czy też działaczom z Dygowa zależałoby na tym, żeby ten klub jednak coś tam wspólnego z Dygowem miał. No ja, jeżeli miałby klub być stricte tylko klubem Kołobrzeskiej Kotwicy, no to tu lokalnego patriotyzmu w ogóle nie widzę, więc zupełnie inne traktowanie byłoby wówczas przez nas.
Z tego co rozumiem, jest decyzja taka, że administrowaniem obiektem sportowym będzie gmina.
Tak, na dzisiaj jest taka decyzja, od dzisiaj w zasadzie, bo od 1 lipca jak gdyby za stadion czy też zarządzanie obiektem będzie po stronie gminy. Nie wykluczamy tego, że w przyszłości moglibyśmy pewne kwestie jak gdyby przekazać odpowiednim klubom sportowym, ale na dzisiaj nie ma takiej decyzji, bo w pierwszej kolejności musi wyjaśnić się kwestia przyszłości tych klubów. Z drugiej strony ja muszę mieć zabezpieczone, jak nazwijmy to, interesy gminy, czyli no nie mógłbym pozwolić sobie dopuścić do sytuacji takiej, w której to, nie wiem, trening dzieci miałby zostać, nie wiem, no, dzieci mają przyjść na trening, nie, nie możemy, bo teraz będą przyjeżdżali zawodnicy, nie wiem, z Kotwicy, tak? To wszystko musiałoby zostać uregulowane, jasno, czarno na białym, zapisane w odpowiednim porozumieniu i wówczas jak gdyby do tematu możemy wrócić. Ale to mówię, to jest krok numer 2. Uważam, że najważniejszy krok, krok numer 1 to są decyzje działaczy, jak oni do sprawy podejdą, co z tym tematem zrobią, no to już jest ich sprawa. Dla mnie, jeżeli mamy tutaj na stadionie mieszkańców gminy, To jest sytuacja wiadoma. Jeżeli są to zupełnie osoby z zewnątrz i klub zupełnie z zewnątrz, to też jest gdyby inny kierunek.
Zupełnie inaczej. Jasne, to może tyle, bo czekamy co zrobią kluby. Został ostatni temat. Biesiada, gonitwa łososiowa już niebawem w lipcu, w trzeci weekend lipca. Panie wójcie, będzie pan startował w tym roku?
Właśnie tradycyjnie w trzeci weekend lipca. Jeszcze nie wiem, bo muszę się przyznać Państwu, że chodzi mi po głowie uruchomienie, może powiem tak, stworzenie nowej kategorii w tejże naszej gonitwie i to miałoby polegać na zasadzie, że zgłaszamy sztafety. Czyli jedna osoba, do tej pory ci, którzy chcieli wziąć udział w gonitwie, jedna osoba musiała jechać rowerem, płynąć kajakiem i biec. Chciałbym spróbować, nie wiem jakim będzie zainteresowaniem się to cieszyło, ale może taką formułę, że nazwijmy to sołectwo dane wystawia swoją sztafetę. Jedna osoba jedzie rowerem, potem przekazuje, następna osoba płynie kajakiem, no i ta ostatnia dobiega tutaj do mety. Jest to jakaś forma takiego odświeżenia, ale myślę, że to jest też taka forma może zachęcenia chociażby sołectw do tego, żeby włączyli się w tą naszą gonitwę łososiową. No i z tego, co rozmawiałem, wiem, że jeśli chodzi o Straż OSP, tam też chyba takie hasło się pojawiło jak sztafeta i chyba też cieszy się dosyć dużym zainteresowaniem. Więc myślę, że sama formuła takiej nowej jak gdyby, może nie konkurencji, ale
Nowa możliwość, nowy element możliwości udziału, tak.
nowej możliwości wzięcia udziału, tak, na horyzoncie jest. Ja nie zadeklaruję się dzisiaj, że miałbym wziąć udział w całej gonitwie.
Sztafeta samorządowa.
Myślałem właśnie o czymś takim, żeby stworzyć taką sztafetę samorządową, ale do sztafety, jak wspomniałem wcześniej, potrzebne są 3 osoby. Jeżeli uda mi się dwie pozostałe jeszcze zachęcić, to może uda się to zrealizować. No ale tak czy siak na pewno w samej biesiadzie łososiowej oczywiście będę uczestniczył. No i zachęcam również mieszkańców naszej gminy do tego, żeby ten 20 lipca gdzieś tam sobie zagospodarować. To jest jedyny taki dzień w roku, gdzie rzeczywiście gmina Dygowo staje się tym królestwem łososia i zapraszam serdecznie wszystkich, którzy chcieliby w tego dnia być razem z nami.
I na tym zaproszeniem kończymy pierwszy odcinek drugiego sezonu, a już nie pamiętam dokładnie, który całościowy. Także dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. Dziękuję, panie wójcie.
Dziękuję bardzo.